Zanim byli sławni.
Sylwestrze Wardędze. Napiszcie w komentarzach pod filmem, kogo chcecie zobaczyć następnym razem.
Zanim zawalczył na Fame M M A z Kacprem Błońskim. Sylwester Wardęga urodził się trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Mławie. Ma młodszą siostrę. Jego ojciec zostawił ich, kiedy byli mali, i wychowaniem
Nieprawda, mam starszą siostrę.
dzieci zajęła się matka, która prowadzi firmę transportową w ich rodzinnej miejscowości. Sylwek pochodzi z małej wsi, gdzie mieszkało poniżej stu pięćdziesięciu osób. Jego mama sporo pracowała, więc miał dużo czasu dla siebie. Młody Wardęga rzadko odwiedzał kolegów i z reguły widywał ich tylko w szkole, bo w trosce o jego bezpieczeństwo mama nie pozwalała mu oddalać się zbytnio od domu. Kiedy Wardęga był małym dzieckiem, to wszędzie było go pełno,
No dalej jestem małym dzieckiem.
jednak okres dojrzewania nie był dla niego przyjemny. Wyskoczył mu wtedy na twarzy trądzik i jego poczucie własnej wartości strasznie się obniżyło. Wycofał się wtedy z życia
<laughs> Ten gość czytania, ja pier... W sensie sposób mówienia jest taki usypiający, że trzeba odpalić na jakieś jeden i pół, żeby to się dało obejrzeć.
towarzyskiego,
Nie, może przesadziłem, jeden dwadzieścia pięć.
zaczął spędzać dużo czasu przed komputerem i grać w Tibie, w której chciał być najlepszym paladynem na serwerze. Kiedyś sprzedawał nawet przedmioty zdobyte w tej grze za prawdziwe pieniądze. W liceum był tak nieśmiały, że wstydził się nawet zamówić coś w K F C, nie wspominając nawet o rozmowie z dziewczynami, która stanowiła dla niego nie lada wyzwanie. Sylwek nie potrafił się na nikogo otworzyć, dopóki dobrze go nie poznał. To właśnie przez tą nieśmiałość w pierwszych filmach ukrywał swoją twarz. Mówi, że początki nagrywania były dla niego pokonywaniem
To jest wszystko informacje z, z tego, co ja sam mówiłem w wywiadach.
własnej
Więc, no nie wiem, zobaczymy, może czymś zaskoczy.
nieśmiałości. W szkole grał w R P G i był mistrzem gry na czacie oraz wymyślał historie oparte na japońskiej mandze Dragon Ball. Sylwester cierpi na cukrzycę, którą zdiagnozowano u niego w dość młodym wieku, przez co czuł się trochę gorszy od rówieśników. Po liceum poszedł na studia. Z początku próbował swoich sił na Uniwersytecie w Warszawie w logistyce, jednak nie mógł się tam odnaleźć. Przeprowadzka z małej miejscowości, gdzie wszyscy się znali, do wielkiej Warszawy, w której nie znał nikogo, była dla niego ciężka. Strasznie
Gówno prawda, tak naprawdę chciałem yy, grać w Tibii, a nie się uczyć. <laughs> A, musiałem coś powiedzieć, nie?
go to przytłaczało i ogarnęła go depresja. Nie pomogło
Żadna kurwa depresja, co to za pierdolenie.
też to, że w rodzinnych stronach zostawił za sobą swoją pierwszą miłość. W Warszawie mieszkał z siostrą, z którą strasznie się kłócił. W końcu Wardęga zrezygnował ze studiów logistycznych i wrócił na rok do rodzinnej miejscowości. Następnie znów wyjechał do Warszawy, tym razem ze swoją dziewczyną, gdzie zaczął studiować psychologię. Mówi, że studia te pomogły mu w walce z nieśmiałością, bo zrozumiał, skąd się ona bierze i mógł ją pokonać. Z początku plan był taki, że Sylwester miał przejąć rodzinny biznes transportowy, jednak ciężarówki za bardzo go nie interesowały. Sylwek mówi, że podczas studiów jego wymarzoną pracą było roznoszenie ulotek w stroju jakiegoś potworka.
Mniej więcej w tamtym okresie Sylwester odkrył na YouTube znanego prankstera Remiego Gaillarda, którego filmy miały na niego ogromny wpływ. Zainspirowany Remim, Wardęga postanowił założyć swój kanał i zaczął publikować filmy. Było to dla niego wielkim wyzwaniem, ponieważ wciąż był jeszcze nieśmiałym chłopakiem. trzydziestego stycznia dwa tysiące dwunastego roku w wieku
Kolejne p***. trzydziestego stycznia to jest data, która jest wrzucony ten odcinek na mój nowy kanał. Ten odcinek został opublikowany pierwotnie pół roku wcześniej na innym kanale. Więc bardzo słaby research robi ten chłopak, bardzo słaby.
dwudziestu dwóch lat wrzucił swój pierwszy film. Wraz z kolegą przebrali się w nim za zawodników sumo i walczyli na środku ronda. Nie miał wtedy żadnego doświadczenia z nagrywaniem i montowaniem filmów poza krótkimi filmikami z rozrywki z T V. Jego film dostał się na główną stronę Quake'a i w krótkim czasie zdobył ponad sto czterdzieści tysięcy wyświetleń. Zdumiony Sylwester nie mógł w to uwierzyć i myślał, że to jakiś błąd na stronie. Po sukcesie pierwszego filmu kupił strój Spidermana za osiemdziesiąt złotych i postanowił nagrać kolejnego pranka, który uzyskał ponad milion odsłon. Niestety film ten został skasowany z powodu naruszenia praw autorskich, bo Sylwek użył w nim muzyki z filmu Spider-Man. Mówi,
Nie, kolejne gówno prawda. Film został skasowany, bo ktoś go zgłosił za wykorzystanie wizerunku, a nie za prawa autorskie. Akurat do utworu y, Spider-Man y, coveru to nawet miałem pozwolenie chyba. Z tego, co mi się kojarzy tych chłopaków. Naprawdę gość robi bardzo słaby research, nie? No bo tutaj mamy co cztery minuty, a mamy już jakieś cztery pięć błędów. Gdzie to są informacje, które można samemu znaleźć, nie? W sieci jej, w jakiś sposób. Nie wiem, bo ja to podawałem na odcinkach u siebie.
że kilku profesorów chciało wyrzucić go z uczelni za filmy, które nagrywał. Jak mówi Sylwek, jego mama po obejrzeniu jego pierwszych filmów
Żaden profesor nie chciał mnie wyrzucić, po prostu władze uczelni miały, chciały, a nie że profesor.
Pajnusek wpłacił pięć złotych.
Dlaczego mówi się nic o promowaniu skamów?
Wardęga, dlaczego nie mówi się nic o promowaniu scamów przez Malczyńskich czyli samu?
Nie znam sprawy Pejnusek.
Martwa ekologia oraz poszkodowanych jest.
pukała się w czoło, jednak po odniesieniu sukcesu była z niego dumna, tylko mówiła mu, żeby swoimi filmami nie zrobił krzywdy ani sobie, ani nikomu innemu. Sylwek był na tyle pewny swojego sukcesu, że mając pięć tysięcy subskrypcji wierzył, że będzie numerem jeden na polskim YouTube. Powiedział kiedyś Kubie Jankowskiemu z kanału Matura to bzdura, że będzie miał więcej subskrypcji niż nawet Niekryty Krytyk, który był wtedy gwiazdą polskiego YouTube'a. Filmy szły mu na tyle dobrze, że postanowił zająć się tym profesjonalnie i zrezygnował ze studiów psychologicznych na czwartym roku, żeby rozwijać kanał. Podczas kręcenia jednego z pierwszych pranków przebrał się za zombie i straszył ludzi. Wystraszona w ten sposób osoba wjechała przez niego samochodem w dwa inne auta. Wardęga bał się opublikować ten film i wstrzymał się z tym przez rok. Pierwszy raz na komisariat trafił po filmie, w którym wybiegł na Mistrzostwa Świata w skokach konnych przebrany za jeźdźca na koniu. Dostał za to wyrok dwóch lat zakazu uczestnictwa
Za to byłem pierwszy raz yy, aresztowany na dwadzieścia cztery godziny, a nie że pierwszy raz trafiłem na komisariat. No okej.
w imprezach masowych. W dwa tysiące trzynastym roku nagrał film pod tytułem Police Trainer, gdzie udawał, że pije alkohol i uciekał przed funkcjonariuszami.
Film ten zyskał duży rozgłos. Jego operator chciał być policjantem, jednak po tym filmie był prześladowany w szkółce policyjnej i Sylwester przekonał go, żeby porzucił ten pomysł. Jednak wśród policjantów Sylwek miał nie tylko wrogów,
Co to znaczy był prześladowany? No dokuczali mu aż, czy był prześladowany? Nie wiem, co to znaczy prześladowany. To co twórca, to inna interpretacja. Na przykład w ogóle Poland uważają, że prześladowaniem jest rajd <laughs> na live'ie.
ale też fanów. Kiedyś został aresztowany przez funkcjonariuszy, jeden z nich rozpoznał go i kupił mu rogalika, bo wiedział, że jest głodny. W
<laughs> Nie, gówno prawda. To nie dlatego, że mnie rozpoznał, bo większość policjantów mnie rozpoznaje i po prostu byłem głodny, aresztowali mnie, trzy godziny trwały czynności, wożenie no i tak dalej. Ja nie miałem hajsu i gość mi kupił rogala za swój hajs, a nie dlatego, o, Wardęga, to masz rogala, bo jakbyś nie był Wardęgą, to bym ci rogala nie kupił. Nie kupił mi rogalika dlatego, że byłem Sylwestrem Wardęgą, tylko dlatego, bo byłem głodny. To jest różnica, nie?
dwa tysiące czternastym roku nagrał swój najbardziej popularny film Pies Pająk, w którym przebrał swojego
I oni są tak nieogarnięci, że masakra, każą wysłać zgłoszenie formularzem, gdzie już jeden został usunięty.
Dzięki, kolejorz.
psa za ogromnego pająka i straszył ludzi. Film ten szybko stał się międzynarodowym hitem i w kilka dni uzyskał kilkadziesiąt milionów wyświetleń oraz pokazywano go w telewizjach na całym świecie. Wardęga przyznał, że jego pies, Chica, zarobiła w kilka dni więcej niż on przez całe swoje życie. W dwa tysiące piętnastym roku Polskę obiegła wiadomość, że Sylwester spotyka się ze swoją obecną dziewczyną, która również prowadzi swój kanał w serwisie YouTube, Moniką. Wardęga coraz rzadziej publikował filmy na swoim głównym kanale i powoli zaczął odchodzić od pranków. W międzyczasie
Monik- z Moniką jestem chyba, nie wiem, od dwa tysiące jedenastego albo dwa tysiące dwunastego, nie od dwa tysiące piętnastego.
coraz bardziej zaczął skupiać się na swoim drugim kanale o nazwie Królestwo, gdzie obecnie komentuje poczynania
No ale okej, on powiedział, że jakby obiegła wiadomość internet.
innych twórców na platformie YouTube. W okolicach dwa tysiące siedemnastego roku wprowadził się do domu, który kiedyś był burdelem i zdarzało się, że odwiedzali
Jaka informacja, nie?
go panowie,
<laughs> Wprowadził się do domu, który jakiś był burdel.
którzy szukali tam usług, nie wiedząc, że biznes
Kurde, może i ładniej ten dom wyglądał, jak była ta boazeria na tym strychu. Hmm.
przeniósł się gdzieś indziej.
W jednym momencie na tym jednym piętrze sześć panienek mogło przyjmować klientów.
W dwa tysiące osiemnastym roku w wywiadzie u Prokopa przyznał, że uważa, że w jakimś stopniu cierpi na depresję. W innym wywiadzie mówił, że nagrywanie pranków jest stresujące i po nagrywkach
Nie wiem, czy ja tak przyznałem, to chyba Prokop tak powiedział wtedy. Ale już nie pamiętam.
jest w stanie przez piętnaście dni nic nie robić i leżeć w łóżku. Mówił też,
Co k***a? Przez piętnaście dni leżeć w łóżku, okej.
że bardziej szczęśliwy był, gdy zaczynał swoją karierę na YouTube i dążył do swoich celów, niż gdy już udało mu się je osiągnąć.
Dole.
Wspominał też kiedyś, że chce zostać politykiem i dostać się do Sejmu, a innym razem, że jak skończy z prankami, to chciałby rozkręcić w Polsce branżę porno.
Jak już nie będę kręcił pranków, to chciałbym w końcu w Polsce zrobić dobrą branżę porno. Wasze dzieci będą zamiast RedTube'a oglądały moją, y, mój portal. Polskę stać na dobrą branżę porno.
Już w dwa tysiące osiemnastym roku rozważano jego udział w Fame M M A, gdzie miał bić się z Danielem Magicalem, jednak w końcu do walki nie doszło i ostatecznie jego debiut w sportach walki przyjdzie nam oglądać już szóstego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to zmierzy
Nie no, gość średni robi research, nie? To jakby...
Skoro dwieście czterdzieści tysięcy subskrypcji jest, to bym mógł jakoś tam pogrzebać. No ale nic.
Kowelcik wpłacił.
Dużo błędów jest w tym materiale, nie? Bardzo mi przykro, ale w tym materiale jest bardzo dużo błędów.
Sprawdźcie kanał Bundy Art na YouTube.
Ale fajnie, że się starał.
Co gość namalował walkę Słówka z Błońskim.
Sprawdź kanał Bandy Art. Nie.
His heart is cold, his lungs are blown, the stranger's last breath. The his silence is strong.